Żyjemy w dobie wideo, jest mnóstwo mediów, które tego wideo od nas wymagają i powstaje podstawowe pytanie, co tak naprawdę nagrywać. Cross-marketing to po prostu nagranie naszego zadowolonego klienta i to jest druga wartość. No, nie ma silniejszej rekomendacji i potwierdzenia tego, że jesteśmy dobrzy w tym, co robimy, jak zadowolony klient, który z imienia i nazwiska potwierdza wartości, z których jest zadowolony w naszej współpracy. Dlatego wideo cross-marketingowe ze względu na content ma ogromną siłę rażenia, odpowiada przy okazji na potrzeby rynku na generowanie treści wideo. To, co doceniają nasi klienci, to przede wszystkim bardzo precyzyjny, określony plan działania. To jest wizja lokalna, podczas której weryfikujemy plan zdjęciowy, sprawdzamy, co jest do ustalenia, jak się powinny osoby przygotować, o jakie zgody zadbać. Po drugie, to jest dzień zdjęciowy, kiedy aktualizujemy dany grafik danej firmy, żeby dobrze się do niego dopasować. Dzielimy się, kiedy i co kręcimy. I trzeci etap to jest postprodukcja, bardzo dobrze przygotowana w taki sposób, żeby zminimalizować potrzebę poprawek. Czwarty, z gwiazdką, to jest lista rekomendacji, czyli takich dokładnych wskazówek, co teraz należy z nim zrobić, jak go dystrybuować, w jakie kanały umieścić, do kogo go wysłać, o co zapytać, tak aby przyniósł oczekiwane rezultaty.